No co, to nie jest szukanie miecza. Przeciwnik to jest korpus, głowa, ręce i jeszcze kończyny, tak?
Aha, to ja się nie znam. Czyli tak, aha, rozumiem.
No co, po co szukać miecza?
No tak, faktycznie.
Atakuj na głowę, na głowę, Andrzej.
Zawsze najlepiej chroniona, nie? <laughs>
Ale fajnie. I takie te wagi tych mieczy mniej więcej były.
Do kilo 200, max 1,5 kilograma.
A ten ile ma?
A to są kilo 200.
Kilo 200, fajnie.
Bzdurą są miecze ważące nie wiadomo ile, także nie można nimi władać. To proszę sobie wziąć do serca, że takim mieczem trzeba było.
No, bo są...
To jest bardzo rzadka broń, jeżeli chodzi o średniowiecze, wczesne czy też późne jeden pies.
Chciałbym mieć taki miecz w domu.
Dlatego, że i rzadko w ogóle walczono, krzyżowano miecze. To jest za drogi sport, żeby narażać się na złamanie. Utratę, tak jest. Co pan Wołodyjowski jest?
Paweł ostry.
Tak.
Paweł, zaraz dostaniesz. Kończ waś wstydu oszczędź.
Na dwie zdjęcie zrobione? No.
Powiem tak, nie ma kombinowania, bo nigdy nie chodziło o kombinowanie, nigdy nie było tej szermierki, ona nie
Tylko...
No.
występowała. Tylko chodziło o to, żeby uderzyć raz, a porządnie.
Oczywiście, to we filmach jest tylko.
I załatwi sprawę od razu.
Bo nie ma czasu na pierdoły.
A, jak dzisiaj to stoi dalej.
Ciężkie dostać taki miecz.
Ale fajnie, dziękujemy bardzo.
Bardzo proszę.
No idziemy. Idź. No idziemy dalej. No idź.
Okej.